Emilia Kucharczyk, witam w Uwadze. W dzisiejszym odcinku odwiedzimy nietypową szkołę. Odkąd istnieje nauka, nie ustają wysiłki, aby wyjść poza rozważania częściowe i objąć w jednej nauce wszystko to, co istnieje. Nie ustają próby, by obok nauk specjalnych zbudować taką naukę, która da pogląd na świat. Ta nauka była i jest nazywana filozofią. Aby zgłębić ten temat, odwiedzimy szkołę stoików. Na początek porozmawiam z dyrektorem i założycielem tej placówki. Dzień dobry, Emilia Kucharczyk, program Uwaga.
Witam serdecznie, nazywam się Zenon Skition i jestem dyrektorem tej szkoły. W czym mogę pani pomóc?
Na początek chciałabym się dowiedzieć, czym jest stoicyzm.
Stoicyzm to kierunek, który nakazuje zachować spokój zarówno w cierpieniu, jak i w szczęściu. Uczy, że nie należy poddawać się emocjom i namiętnościom. Dobrym określeniem takiej postawy wobec życia jest wyrażenie stoicki spokój.
A co mógłby nam Pan powiedzieć o historii tej szkoły?
Szkoła ta powstała w trzecim wieku przed naszą erą w Atenach i przeszła przez trzy istotne okresy. Pierwszym z nich była stara szkoła ateńska, następnie była średnia szkoła i młodsza szkoła. Mogę również pochwalić się wybitnymi uczniami oraz absolwentami, takimi jak Seneka, Marek Aureliusz i Epiktet.
Dziękuję. A jeszcze jedno. Gdzie mogłabym spotkać wicedyrektora Chryzypa? Słyszałam, że to jest naprawdę wybitny człowiek i chciałabym go po prostu osobiście poznać. Jest w końcu autorem ponad siedmiuset pism, które są nadzwyczaj wartościowe.
Potwierdzam, to wybitny pisarz, ale niestety wyjechał w sprawach służbowych.
Teraz zobaczymy plan lekcji. Jak widać, uczniowie tej szkoły uczą się zaledwie trzech przedmiotów. Fizyki, logiki i etyki. Teraz zobaczymy, jak przebiega lekcja w jednej z klas. Dzień dobry, Emilia Kucharczyk, program Uwaga. Czy mogłabym przeszkodzić Pani w lekcji?
Dzień dobry, w czym mogę Pani pomóc?
Chciałabym się dowiedzieć, na czym polega lekcja fizyki i jaki jest program nauczania.
Bardzo dobrze się składa, bo właśnie dzisiaj mamy powtórzenie całego materiału, więc niech Pani sobie zajmie miejsce w ławce, a ja do odpowiedzi poproszę Epikteta. Na początek proste pytanie. Powiedz mi, jak inaczej nazywamy fizykę?
Inaczej jest to teoria natury.
Dobrze, a czym charakteryzuje się materializm?
Świat ma budowę jednolitą, jest cały materialny i ożywiony. Nie istnieje byt niematerialny, duchowy i idealny. Mimo to dusze i własności rzeczy traktowane są jako byty materialne.
Widzę, że się nauczyłeś. Opowiedz mi w takim razie o dynamizmie.
Byty materialne zawierają dwa pierwiastki, czynny i bierny. Pierwiastek bierny nazywamy pneumą. Pneuma jest jak ogień i powietrze. Przedmioty martwe i stworzenia mają ten sam rodzaj pneumy, jednakże w różnym natężeniu.
W porządku, w takim razie wyjaśnij mi racjonalizm.
Wszystko jest w ruchu, jest przyczyną... Nie wiem.
No dobrze, to może Aureliuszu pomóż koledze.
Racjonalizm. Wszystko jest w ruchu, jednak ruch jest możliwy tylko dzięki przyczynie. Przyczyna, aby działać, musi być cielesna i czynna, czyli musi być pneumą. Pneuma zaś jest wszędzie jedna i tej samej natury, czyli koleje świata są ze sobą zespolone jednym łańcuchem przyczyn i stanowią jednolity proces. Pneuma jest więc rozumna i dlatego przenika cały świat i rządzi nim.
E, Bardzo ładnie. Epiktecie, a twoim ostatnim pytaniem będzie, co to jest panteizm?
Świat tworzy jedną wielką całość, jest jednym organicznym ciałem. Ponadto świat jest nieograniczony, wieczny i nieskończony. Te własności wskazują, że świat jest boskiej natury.
Dziękuję. Odpowiedź zaliczona na cztery. Wróć do ławki. Ma ktoś jeszcze jakieś pytania?
Ostatnio nie było mnie na zajęciach i nie wiem, na czym dokładnie polega teoria wiecznego powrotu.
Teoria wiecznego powrotu wyjaśnia nam, w jaki sposób powstaje świat. Wiemy, że do procesu tworzenia świata przyczyniła się pneuma. Człowiek jest częścią wszechświata rozumnego i boskiego, więc musi żyć zgodnie z prawami, które rządzą wszechświatem.
Dziękuję. Teraz już wiem, na czym polega teoria natury. Do widzenia. Do widzenia. Teraz kierujemy się w stronę forum. Hmm, chyba szczęście nam sprzyja, jeśli nie mylę się. Siedzi tam właśnie sam Seneka. Mm, witam, jak ma pan na imię?
Witaj, jestem Seneka i uczę w tej szkole.
Mm, tak właśnie myślałam. Yy, czy mogłabym zadać panu kilka pytań?
Słucham.
Jakiego przedmiotu pan uczy?
Jestem nauczycielem etyki.
A czy mógłby nam pan powiedzieć, czym zajmuje się ten przedmiot?
Etyka zajmuje się między innymi powiązaniem szczęścia z cnotą. Aby być szczęśliwym człowiekiem, należy odseparować się od zewnętrznych okoliczności. Etyka uczy się, żeby mieć wszystko, należy wyrzec się wszystkiego. Aby być szczęśliwym, należy dbać jedynie o dobra wewnętrzne. Dobrem wewnętrznym jest cnota, która jest warunkiem dostatecznego szczęścia. Cnota jest największą doskonałością. Wynika z tego, że żyć cnotliwie to żyć w zgodzie z naturą. To jedno i to samo. Natomiast życie zgodne z naturą jest zarazem zgodne z rozumem. Morał wypływa z tego taki, że nie namiętność, lecz rozum stanowi naturę człowieka.
Ym, zatem twierdzi pan, że życie rozumne, szczęśliwe, cnotliwe to jedno i to samo?
Zgadza się. Żyjąc według tych zasad, człowiek będzie szczęśliwy, wolny i bogaty.
Dziękuję, dowiedziałam się naprawdę interesujących rzeczy. Dziękuję za rozmowę.
Również dziękuję.
Wiemy już, na czym polega fizyka i etyka. Pozostało nam jedynie zgłębić tajniki logiki. W tym celu udamy się do następnej sali lekcyjnej. Dzień dobry. Hmm, myślałam, że uczy Pani jedynie fizyki.
Tak się składa, że właśnie dzisiaj zastępuję nauczyciela logiki, ale na szczęście muszę tylko sprawdzić te referaty.
A czy mogłaby nam Pani przybliżyć istotę logiki?
Właśnie skończyłam czytać referat jednego z najwybitniejszych uczniów. Napisał on, że logika jest nauką o rozumie i o mowie, przy czym mowa obejmuje retorykę i gramatykę. Dodatkowo logikę dzielimy na dialektykę, czyli część traktującą o prawdziwości tego, co oznaczone. Warunkiem, by zostać mędrcem, jest, że być świetnym dialektykiem. Wicedyrektor Chryzyp jest świetnym dialektykiem. Stworzył teorię, że w duszy zachodzą zmiany, ale zaznaczył, że postrzegamy nie rzecz i stan duszy, tylko właśnie zmiany zachodzące w niej. I rozum jest podstawowym czynnikiem filozofii.
Słyszałam, że jest coś takiego jak kryterium prawdy. Czy mogłaby to Pani wyjaśnić?
Kryterium to środek do rozpoznawania prawdy i odróżniania jej od fałszu. Za kryterium mogą służyć tylko te prawdy, które można udowodnić. I sąd jest również kryterium prawdy i stanowi odrębny rodzaj władzy. A czy słyszała Pani o logice formalnej?
Mm, słyszałam jedynie to, że jest to jedna z najważniejszych teorii stoicyzmu.
E, tak, to prawda. I teoria ta mówi, że każda prawda i fałsz, a zatem każdy sąd stanowią nierozkładalną całość. I stąd wynika, jeżeli A to B.
Dziękuję bardzo za rozmowę.
E, dziękuję, do widzenia.
Poznaliśmy już filozofię stoików. Dowiedzieliśmy się, jak przebiegają lekcje, jakie idee przyświecają uczniom oraz samym wykładowcom. Mam nadzieję, że tym samym zachęciliśmy Państwa do odwiedzenia tej szkoły oraz rozpoczęcia w niej edukacji. Rekrutacja trwa do końca października. Na tym kończymy dzisiejszy odcinek Uwagi. Do zobaczenia.